Pod moim adresem używa słowa.
Kasuj to! Kurwa! Chcę mnie do klatki z Pudzianem.
Żebyśmy nagrali piosenkę w 12 osób, wszyscy. Czy jest ktoś na nie? O, może tak zapytam.
<laughs> Dobra, ja mam taki pomysł ogółem, żeby zrobimy tak, piszemy tutaj my, a, my, on, filmy, klipy.
Pięknie, ciągnij! Skacz! Skacz! No, a jakby to było boom i spadamy, to co? Ale jeżeli by platforma w kosmos, to co wtedy?
On muted był?
Bo ja czuję, że ja się wybić nie mogłem w ogóle. Coś po prostu było takiego, że ja nie zdążyłem, nie mogłem spacji nacisnąć, bo mnie coś pociągnęło do... Nie rozumiem tego. Jak to się w ogóle stało?
<laughs> Zajebista jest ta giera, szczerze. To jest jeden z lepszych kopów, w jaki grałem ostatnio. Chuj, te klipy myślałem, że lepsze klipy mam on miał, tak szczerze. Ej, mógł usuwać shoty, mi się wydaje.
Dobra, tu stajemy.
Czekaj, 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 ustawię się z wami.
No kurwa!
Stop, stop, do tyłu, do tyłu, cofka! No co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz, kurwa, pośledzeńcu?
Jak Ksajek nie będzie chciał tego przejść ze mną, tylko nie wiem, weź jakiś inny skład, to ja i tak kogoś ogarnę na nagranko w to. To jest Mamona jakiegoś, ta gra jest zajebista, po prostu. Ta gra jest po prostu zajebista. Fajna giera była, ale też śmieszne było to, że właśnie tymi składami graliśmy. Trzema to była taka konkurencja jakby, to było zajebiście rozkminione. Crossmana mam w teamie, Crossman jakiś rank one miał, teraz robi loda. Niby zlatywaliśmy na sam dół, ale jakoś tak ja nie czułem demotywacji, ja miałem wrażenie, jakby wszyscy i tak chcieli znowu iść do góry, to było zajebiste. Bo mieliśmy drużynę taki kurcze, ego nie pozwalało przegrać, a Bagieta nie miał wyjścia. Że spadek, tam sekunda stary załamki i od razu do góry. Leży. I też się... O Boże, tragedia. Weszli do pokoju Bruce'a, on z fujarą spał na wierzchu? Nie, to troll, czy nie? No Energiana to jest dobry pomysł, moim skromnym zdaniem. A to ciekawe, czy Xayoo mógłby ogarnąć stary bez kolejki wejściówki. Więc jaka ta gra jest no, tak mi Tutaj to mi się wydaje, że ani razu nam się kurwa nie udało zrobić tego clean jak coś. Dosłownie ani razu się nie udało zrobić clean. O, no solo ta gierka mi się wydaje, że jest mega prosta akurat.
Nie no, po prostu chciałbym wygrać, no. Nieważne, już nie chcę wygrać. Spierdolcie się. Pięknie, wyrównaj główki. Idziemy, idziemy. Łap się! O! Nie wiem, mi to już psycha pęka. Tu bym po prostu poszedł, ty to nagrał, bo już nie dogonimy nikogo. Ej, nie panikujcie, zaciśnij spację i się nie ruszaj od razu. Bo lipa.
Nie, a to prawda akurat, też mi się tak wydaje, że jak spadasz łańcuchem, nie możesz panikować. Bo na przykład Bagieta robił tak, że on się stary bujał na tym łańcuchu, wszystkich ciągnął na dół. A to trzeba właśnie jak najbardziej uspokoić łańcuch, imo.
Ty, no nie.
Aha, Kamil, Kamil!
No nie wiem, dla mnie to jest proste, ja mogę oczy zamknąć, to ci przeskoczyć jak chcesz zaraz.
Dobra, ale to gra drużynowa. Ale kurwa, nie o to chodzi, drużyną jesteśmy.
Ale musisz być i widzisz, co się dzieje, no.
Dobra.
Dobra.
Dobrze jest, zajebiście.
Mi się wydaje, najłatwiej byłoby na czas grać, na przykład 21:20 skaczemy, 21:30, wiesz co chodzi, tak byłoby najłatwiej imo.
4 skoczmy.
3, 4.
Widzisz?
No, widzę. <laughs> Wszyscy skoczyli równo.
No dobra, no to złoka, ja ci teraz powiem, jak nie wyjdzie w takim razie. Dawaj od razu na sam dół, koniec.
Dawaj od razu na sam dół.
Ciesz się, że slajda zrobiłem z lewą strzałką i nie
Dobrze, rozkminione.
Widziałem, mała ma rękaw. Nikt mu nie powiedział, że to jest nielegalne? Jest rękaw, na wspomagaczu grali.
Na prosto myszkę nakieruj.
Sorry.
Dobra, cofka, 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 cofka. Kurwa jego p***ona, no. Kto jest, kto jest?
Ty, a u góry nie możemy się złapać? Patrz. Ej, nie, nie, nie! Złapać! Tam jest, patrz!
Spokój się.
Patrz, zobacz!
Patrz, na jakiej wysokości byliśmy.
Posłuchaj mnie! Czy na co ty patrzysz? Tam masz platformę małą od boku lewej. Tam możesz złapać. Ja już to leciałem, chodź.
No ale gdzie później pójdziesz?
A może tam jest wejście? I nie będziesz musiał tu tego wszystkiego leć dookoła, za ile zaoszczędzisz. No ja nie wiem, dobra, ja chodź, no po twojemu, nie ma problemu, ja wiem, żebyśmy się tam złapali. Zobacz, jak jesteś wysoko, zobacz. Już jestem powyżej tej zobacz, już jestem powyżej tego, widzisz?
Co my robimy teraz, bo nie wiem.
No.
Czemu nikt się nie...
Wszystko ja, bo ja byłem z przodu, a wy tak...
Lekki Joker.
Propozycja, że tak powiem, kompromisowa jest taka, żebyśmy nagrali piosenkę w 12 osób, wszyscy. Czy jest ktoś na nie? O, może tak zapytam.
<laughs>
Czyli...
Oho.
Czyli wszyscy są na tak, tak?
Załamka.
No, no co?
No mamo też musi grać.
Tak, Szuras, oczywiście, że z Kamilem też.
Kamil ma głos anioła zresztą, wiele nutek.
The Music Lab. I enjoy music. How good do you think your music listening skills are? Spoko mi się wydaje. What's your gender? Male. How old are you? 23. What's your native language? Polish. Jedynka. In this game you will take part in three short tests of music ability. Your job is to choose for the example where the singer is more out of tune. Okay. Okay. No to no łatwe chyba. In which example was the singer more out of tune with the music? A chyba first.
Chyba jedynka. Incorrect. Dobra, zrobiliśmy. 101, więcej niż Bruce. Let's go! To wbicie Bruce'a. Ale lepiej w melodii. Nie, on jakoś inaczej. Nie, wbicie totalny stąp na Bruce'ie, ale on mnie zastąpił trochę w melodii.
Kiedyś to było.
Okej, dobra, kiedyś to było, tak? W dawnych epokach, gdzie świat był jeszcze nieskażony postępem technicznym, ludzie żyli w zgodzie z przyrodą. Wśród rozległych lasów i gargantuicznych łąk, wśród majestatycznych gór. Nie mam pojęcia, nie znam tego słówka. Strzechą. Nie, nie wygląda mi to dobrze. Tak wygląda dobrze chyba. Nie mam pojęcia. Archaiczne. Archaiczne. Rzecz do innego świata mogą być dla nas dzisiaj inspiracją. Sprawdzam to. Kurwa. Aha. Jest mnie tutaj Z? Nie wiem dlaczego. Nie, nie no, że, oczywiście, nieskażone, oczywiście. Ale tego nie wiedziałem, tego nie miałem nie wiem. Nie miałem pojęcia tutaj. Spoko, nie, imo spoko.
10 subów, jak nie zrobię ani jednego błędu. Każdy błąd minus jeden sub.
Nieskażony, tak samo, ty.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ale zboża przez RZ? Zboża najważniejszy również. Jakie on błędy zrobił? No halo.
Co tam?
Ej, kto jest prezydentem Polski?
Andrzej Duda.
A premierem?
Morawiecki.
Dobra, a na przykład kim jest Jarosław Kaczyński?
Nie wiem, a co.
A na przykład...
Takie mi zadanie, zadałeś mi pytania.
A Komorowski? Bronisław Komorowski?
Komorowski? Nie wiem, okej. Czemu się pytasz?
Nie, tak o się pytam.
A jak tam u ciebie?
Dobrze, właśnie teraz siedzę na golasa.
Weź masz live'a, bo widziałem.
Co gorszy Meduza czy Cypek, ja obu bardzo lubię. A wiesz, że ja jestem VIP-em Meduzy? Je! Jak wyjął za rękawika! Co ty robisz? A. What you doing? What? Ja nie mam wrażenia, żebym grał stary na jakiś, nie wiem, gdzie am I playing in gold elo? Co ty robisz? Co ty robisz? A, no i tracimy wave, ta sytuacja jest jakaś przez nią się wszystko dzieje. Ona totalnie troluje całą mapę. Chłop ma... Nie kupi support item chociaż, nie wiem. No i sfarmili się za darmo niby, levelowo dobrze stoimy. 12, 12. Niesamowite. To jak... Bardzo zagubione były te chłopki. Na mapie, no engage, k***a, kondoni. Main Gravesa, ja pierd...
Halo?
No elo, elo bestia, siema. A ty masz, to jest twój main? Nie.
Nie. Znaczy no mam najwięcej punktów tutaj, na razie.
Aha, <laughs> to hajelo.
No nie, bo teraz dopiero zacząłem parę dni temu grać na mainia. Czemu DCQ, jeśli mi rolę zabierasz?
No a nie wiedziałem, że to ty, tak ja bym zabrał mida.
Przychodzi Ronaldo do fryzjera i mówi gol.
Ja pierdolę.
O!
Ona by go Ale zabiłby?
Messi na milio.
To LeBlanc chyba nie.
No chyba zabiłby. Ty, a to na ciebie mówią ten syn Marciniaka?
Tak, to ja jestem, tak, Tak, to ja jestem syn Marciniaka, synem Marciniaka.
tego sędziego? Tak myślałem.
Drukarza pierdolnego. O, dostałem huka, ja Dobra, tyle, nie wiem, JD. Ja nie mam teraz diety, bo ząb boli. To się dziąsło, no. Nie wiem. O, Boże, teraz tak chyba. Ja dzięki od za gierę.
Dzięki, yo.
Trzymaj się.
Nara, good luck.
Ja Milio była, no chłop był tak serio. Autentycznie tak chujowy. Na tym milionu był tak useless. Kumasz, masz jeba hashtag Milio, jesteś Tigrot hashtag Milio i masz ujemne win ratio. Chłop się średnio 5 razy wypi na tym enchanterze. Co to jest za OPGG w ogóle? W tą grę grają takie niemożliwe, no co on tak grał, że to nie dostrzega, stary, on ma w piku miał 600 punktów, k***a. To tyle to Vysotzky miał, ty miał Vysotzky! Nawet więcej chyba.
Yeah, do you know Mamon? The Polish streamer Mamon?
Yeah, there's a wheelchair meme about Mamon.
Oh,
Wheelchair, no to fajnie, k***a. Wypierdalaj. Z Polski. Mamon no wheelchair. Wyciekły tajne pliki ekipy Prank. Ja naprawdę? Nie, niemożliwe! Kto by się spodziewał, że to był fake? O nie! Ja wrobił całą Polskę! Jezus, nie wybaczy ci tego Freeze.
Jest, słuchajcie, impreza przebierana albo za postacie z bajek, albo za owocki. Ja jestem Nemo, bo Majusia kocha rybki, a Wera jest właśnie...
O Jezus, jaki arbuzek!
Nie, nie, nie. A Majusia jest oczywiście pszczółką Mają.
<laughs>
Pszczółka, słuchajcie, popatrzcie, taki ich skrzydełko.
Ej, czy to jest sharenting? Tutti frutti. <laughs> To jest sharenting chyba, nie? Ale oni mówili, że chyba będą mało tego robili, a tu patrz. Ej, to jest sharenting chyba pełną parą już, nie? Nie wiem, jak to się nazywa, ale może ktoś z was będzie wiedział. Ostatnio na TikToku wyskoczyło, ale że masz biurko, nie? Tak jakby załóż biurko, tak jakby patrzysz teraz za pleców moich, nie? Tu se siedzę sobie ja, dajmy na to, nie wiem. Ja siedzę sobie tutaj i tutaj jakby jest tak przyczepiane takie główienko, takie siedzisko dla dziecka i tu dziecko siedzi, nie? W tym siedzisku. Tu. Tu dziecko siedzi. I to przy komputerze, tak jakby, a ty siedzisz tutaj. Mocne, nie? Mocne. Wiadomo, jako matka swojego dziecka chcesz się pochwalić, pokazać, jak wygląda, co robi, a za kilka lat będą tego żałować. Czy ja wiem? Ja tak będę streamował właśnie i tu dziecko będzie moje siedziało. Będę je zmuszał jak małpę. Dlatego, żeby ze mną siedzieć. Będzie tu siedziało i streamowało razem ze mną. Niech wie, jak to jest ciężka robota. O, to jest to, to jest to! Patrz, jakie ma siedzisko to dziecko. Patrz, widzisz? I to będzie się działo. I to będzie Twitch chat leciał.
Co się dzieje z tym Frizem i Sobir właśnie final jeden sezonu i to było git, ale to co teraz to...
O, dziękuję ci za 100 zł, dziwnie jest. Popo!
Co tu k***a robi Popo? Werka się przebrała, przygotowała, czy już się przebrać i się nikt nie przebrał, ja sać. Kukurydzą ją karmią, kukurydzą Bondy well. <laughs> Nie mogę. Jesteście cudowną rodzinką, a ciepło i szczęście bije od was przez ekran. Wszystko ale delusional. O. XD. Jeszcze nigdy na polskim internecie nie widziałem tak zorganizowanych urodzin. Majusia za 15 lat będzie szczęśliwa, że jest w takim miejscu, jak jest teraz. Żadnego komentarza, że to dziwny film? To była pierwsza impreza rodzinowa, gdzie nie ma przepychu. Brawo. Jak? Ja nie jestem fanem czegoś takiego. Na moje, nie wiem. No wiadomo, że to jest jakby i duża część życia, to dziecko i tak dalej, ale to już chyba jest sharenting.
Mai Wersow jest w tym momencie najbardziej lajkowanym zdjęciem w historii polskiego internetu i chcę je przebić zdjęciem mojej stopy.
What the hell?
W tym oto właśnie momencie wleciała fotka mojej stopy na mojego Instagrama i jeżeli każda osoba, która ogląda tego TikToka, zostawiłaby tam polubienie, to jest szansa, że przebilibyśmy Wersow i Friza. Obiecuję wam, że jeżeli nam się to uda, to pojadę rowerem do Afryki i żebyście mieli pełną pewność, że was nie oszukam, to jeżeli mi się to nie uda i nie dotrzymam obietnicy, to usunę swoje konto na TikToku.
Dobry jest, ty. Pelikany to łykną z tego TikToka i wiesz, on nie zrobi pewnie więcej lajków, ale zrobi w chuj.
A dzisiaj nawet dostałem pozdrowienia z Afryki. Było takich 5, mieli nawet moje zdjęcie wydrukowane. I pozdro Giorgio, pozdrawiamy ciebie z Afryki. I wtorek automaty, wtorek automaty.
W sumie tego George'a to powinien człowiek chyba na jakiegoś fejma, nie? Czy coś? Szybko teraz, póki jeszcze istnieje, bo to zniknie za, nie wiem, 2 tygodnie.
Witam, witam serdecznie w dzisiejszym materiale. Materiale z Everyday Carry, czyli przedmiotów, które noszę na co dzień ze sobą, aby po prostu umylić sobie to wspaniałe życie, moi drodzy. Przedstawię wam w tym momencie pierwszy z przedmiotów. A oto on. Drugiego nie posiadam, bo czego chcieć więcej. Pozdrawiam.
<laughs> Ja pierdolę. Nie mogę. Ekipa Holding SA akcje. Notowania giełdy. Kiedy to było? Kiedy było to włamanie? Koniec maja. Ja ale akcje w górę. To było tu. To był przekręt pod akcję. Nie, zgłoście to do spółki. Do czego? Nie wiem. Patrz, ale tu były warte kursy, znaczy ten, akcje ekipy, 17 zł, a teraz ino truja. Można tak kupić teraz akcje ekipy. Teraz w tym momencie właśnie. Znajdź ukrytego milionera, co? Ja znajdę! Wiecie dlaczego? Nie zgadniecie dlaczego. Bo swój swojego pozna. Ona nie jest milioner. Nie, nie. Ty! Niemożliwe! Ja znam tego człowieka! Ja znam tego człowieka! Ja On nie jest milionerem. Ale co on tu robi? <laughs> Co tam robi Ryan?
Tańczę cały czas, lecę jak samolot po bajlach.
Ja pierdolę. No way! Dorobił się na plecakach. To jest milioner. Milioner.
Ukrytych milionerów.
Nie milioner.
Poznajmy naszych uczestników.
Cześć, jestem Dawid.
Cześć, jestem
Nie jest milionerem, nie jest milionerem.
Cześć, jestem
Jest milionerem. To jest milionerem. Paweł jest milionerem. I on pracuje, stary, w branży OZE.
Paweł.
Cześć, jestem Piotrek.
Nie jest milionerem.
Cześć, jestem
<laughs> Nie jest milionerem, Ryan. Jest milionerem Masady.
Norbert.
Cześć, jestem Emilia.
Nie jest milionerem.
Cześć, jestem Bartek.
Oj, może być milionerem.
I nie jestem oszustem.
Według mnie milionerami są numer 2 Rosalia i numer 6 Norbert.
<laughs>
Wydają mi się najbardziej podejrzani.
Jestem bezpieczny, bo mało zarabiam.
Jak myślicie, kto z nas może być tutaj najstarszy? Myślę, że najstarszy mógłby mieć statystycznie największą szansę, żeby zostać milionerem.
No co wiesz, wiek to nie jest wiesz.
No ale wiecie, no Lata doświadczenia, lata, wiecie, jakieś...
To zdecydowanie Paweł. Paweł wygląda na najstarszego.
Wyrzucili Ryana. <laughs> W pierwszej rundzie odpadł. No to widać, że widać clueless podejście, człowieku. Milionerzy nie chodzą wcale w drogich ubraniach, oni chodzą wygodnie. No ten Paweł jest 100% milionerem, to widać od razu z bomby.
Z Misbehave, no tak z 5 stówek, spodnie Zara, tak ze 100 <laughs> i buty z Balenciagi faktycznie.
Nie, on jest... No to widzisz i wiesz, że on jest milionerem, no.
Okej. No kolega ma Balenciagi na nogach, to musi mieć chyba pieniądze.
Męskie to są? Ej, to są męskie. Uhuhu. Zamszowe klapki. U mnie to się mówi o sandały na to. To są męskie? O, i te nawet fajne, te nawet fajne.
Jakiś pato youtuber, Denaturat tani, fioletowy.
To kto to jest Denaturat tani? To jest Nitro? Tani Denaturat. Jak to ja? Ale ja się boję, że ja mogę coś takiego powiedzieć, to z kontekstu było wyrwane. Nie, to nie ja chyba.
Jakiś pato youtuber, Denaturat tani, fioletowy, pod moim adresem używa słowa. Jeżeli lubisz wszystko, co z tym słowem związane, to mogę ci użyczyć nogi od krzesła, której tydzień temu kukurydzę mieszałem i będziesz wiedział, co z tym zrobić.
Oj, sorry.
A przez przypadek Polska jest bardzo małym krajem i możemy znaleźć się w tym samym miejscu. A będę miał katar. To jak smarknę, to cię znokautuję tym girem.
A to chodzi o Nitrozyniaka? Czy nie? Jakiś pato youtuber Denaturat tani, fioletowy. Fioletowy Twitch, chodzi o ciebie na bank. Ale ja wierzę w to, że powiedziałem, mogłem coś takiego powiedzieć. Nitro to nasz Denaturat. No to gratuluję mózgu. Ale ja widzę świat, w którym powiedziałem coś takiego. To Sergiusz Górski. No przecież to jest ono! No k***a! No przestań! Kasuj to! K***a! Kasuj to! Kasuj k***a to! Przecież on cały czas pisze, no! K***a, ten śmieć od Bąbela! Śmieć od Bąbela mi robi czarny PR! Chce mnie do klatki z Pudzianem! Nie, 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 nie. K***a! Pudzian mnie zabije! Ja nic takiego nie mówiłem chyba! Dla mnie Pudzian jest zajebistym gościem! Serio, idol, ja zawsze mówiłem tak, idol, Pudzian, idol. No chyba, no <laughs> nie wiem. Pudzian jedzie do Katowic.
Ciekawe pytanie ogólnie, bo jest taka teoria, że milionerzy dosyć często się masturbują. Ile razy się masturbujesz w ciągu dnia?
Jest taka korelacja? Serio? Milionerzy, masturbacja. Nie ma czegoś takiego. Ten, ten i ten.
Za 3, 2, 1.
Ten wysoki i ten w kurce takiej.
Aha, super.
W takim razie proszę o wystąpienie oszustów za 3, 2, 1.
Pa, i mnie
Co kur...
No wiedziałam, że to Piotrek, ale
A, ten Piotr i Dawid mieli dramę MC, że podpisywali ludzi na umowy, podpisani przez starych, mieli 26 lat i kradli od nich kasę za procent, za to, że mogli narazić na ich serwie, a ta kasa miała lecieć na ten serwer maszyny TP, a szła do nich i kupowali sobie bilety, jakieś mecze, ubranie TP. Najlepsze to, że Bungie jeszcze miał współpracę z ich serwerem, MC nic nowego, a przy okazji regulamin serwera tej masakry do 1 też mieli dramę.
I prowadzę swój własny serwer. Moją taktyką przede wszystkim było zaniżenie troszeczkę mojego wieku, bo tak naprawdę w tym roku mam 22 lata i już jestem dawno po szkole. Ale jak powiedziałem, że mam 18, jeszcze bardziej zbiłem ich strop. Praktycznie wszystko, co mówiłem, było prawdą albo półprawdą.
Cześć, jestem Piotrek i mam 23 lata, jestem milionerem. Obecnie prowadzę największy serwer Minecraft w Polsce i prowadzę dwa kanały na YouTube. Moim planem było to, żeby jak najmniej
Ale to jaki to jest serwer? Anarchia? I to robi takie te? Taki przychód? Naciągany mi się wydaje, naciągany milioner. Sagi na ety, wpisuję sobie sagi na ety, sagi. No i co z tym?
Bedrock to jeden z najrzadszych przedmiotów, jakie istnieją na anarchii, a zdobyć go możemy tylko na dwa sposoby.
To jest to, co się serduszka tam dostaje? Za zabicie kogoś? To jest ten serwer? Anarchia X Bungie była taka sprawa ostatnio, na ich serwerze gra 7000 osób, ale że online jest 7000 osób? Co oznacza, że są największym polskim serwerem z MC, sporo da się wciągnąć, jeszcze mieli kiedyś serię Anarchia, która miała wielkie wyświetlenia na ety. No nie, no jak tyle osób gra, no to ja się nie dziwię, ty. Dobra, nie, on jest milionerem. On jest milionerem jak... Ja jakie wyświetlenia robi. Dobra, elo. To się widzimy na kicku. Pa.